Dziwną minę, walisz w kipę, potem w szyję. Szybki pociąg, ja to widzę, czego sama nie chcesz widzieć. Mówisz ciszej, chodź bliżej, ty poznaj rozkoszy smak. To toksyczne, niby niewinne, a jednak ciągle chcesz brać.
Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę, miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne, chcę je wszystkie. Tankować jak dieslem, ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę, miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne, chcę je wszystkie. Tankować jak dieslem, ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę. Ojebany jak Fresco, outside society dress code. Zabija mi mała przez noc, a dnia będzie na bani ciężko, baby. Pożegnaj się z kolegą, fair play. Mówię na serio, ciebie biorę do siebie, to całkiem wyróżnienie.
Piję shota i zapalę skręta. I zapalę skręta, polewa zoma, tankuję do pełna. <laughs> Tankuję do pełna, piję ten browar, a zabraknie miejsca. Nie zabraknie miejsca, duża rezerwa, dzikie zwierzęta, to mój rezerwat, pozdrawiam zebra.
Pakuję walizę, Asię, Basię i Elizę, miksuję jak DJ. Czarne, białe, egzotyczne, chcę je wszystkie. Tankować jak dieslem, ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę.